Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nie pojedynczą maszynę, jak było poprzednio, tylko cały line-up, jakim jest rosyjskie osiem trzy. No i co, na pierwszy ogień leci e, czołg, jakim jest T sześćdziesiąt dwa, jest to oczywiście M B T E K, czołg podstawowy rosyjski. E, no i tak, znajduje się on na poziomie osiem trzy, uzbrojony jest w armatę sto piętnaście milimetrów kaliber. Jest to bardzo dobra armata, jak na ten B R jest naprawdę przyzwoita. No i karabin maszynowy, niestety nie mamy tutaj dwunastki, pięćdziesiątki, półcalówki, jak kto tam woli to nazywać. No, mamy tutaj tylko siódemkę, gdzie mamy dwa i pół tysiąca pocisków. Prędkość obrotu wieży trzynaście i trzy dziesiąte stopnia na sekundę. Szału nie ma, ale jak na ruskie maszyny i tak jest dobrze. Depresja minus sześć stopni. Ktoś powie, że zła, bo grał Anglikami, ale ktoś powie, że genialna, bo grał Ruskami na siedem siedem. Elewacja szesnaście, czas przeładowania dziesięć sekund na wymaksowanym przeładowaniu. Tak, dziesięć i osiem sekundy. No i pancerz kadłuba. Mamy tutaj płytę stu milimetrową, która jak to na ten B R bywa, pancerz jakoś tam dużo nie zmienia. Mamy tutaj też dolną płytę sto milimetrów. Wiadomo, be-, bez znaczenia to jest hity, e, może nawet jakieś hesze, strzałki, A P D S-y, e, się przebijają i robią co chcą. Wieża jest oczywiście trochę lepiej uzbrojona, bo tutaj mamy dwieście czternaście, tutaj mamy na jarzmie dwieście czterdzieści, chociaż nie bez, no tutaj na tym bezpośrednim jarzmie, przy jarzmie jest dwieście czterdzieści, na jarzmie tak, e, czterdzieści, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no i trzydzieści pięć. Boki mają tu dwieście czternaście, e, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt pięć, sto czterdzieści, sto piętnaście, sześćdziesiąt pięć. No. Góra ma, y, sześćdziesiąt, y, milimetrów i właśnie to jest takie miejsce, że czasem jak zjeżdżamy z górki, potrafimy tu dostać jakiś strzał i najczęściej, co ciekawe, zabija nam tylko dwóch członków załogi albo jednego, bo jak tu poleci jakaś strzałka, to tylko jeden członek załogi ginie, więc to jest akurat ok. No tutaj dalej mamy już tylko trzydzieści milimetrów, po bokach mamy osiemdziesiąt, no i z tyłu mamy czterdzieści pięć i tutaj nad silnikiem trzydzieści.
No i tak, jeżeli chodzi o pociski, mamy cztery rodzaje, z tego dwa to są A P D S, A P F S D, A P F S D S-y. No i tak, pierwszy A P F S D S, mm, który jest podstawowy, początkowy, na start go mamy, ma dwieście osiemdziesiąt pięć milimetrów przebicia na dziesięć metrów. No i tutaj pod kątem sześćdziesięciu stopni sto sześćdziesiąt dwa milimetry to nas interesuje, a ten oto A P F S D S ma pod kątem dziesięć, pod kątem zera stopni na odległości dziesięciu metrów trzysta pięćdziesiąt milimetrów, ale pod kątem sześćdziesięciu stopni ma już tylko sto trzydzieści pięć milimetrów. Jest też oczywiście hit, e, który ma czterysta czterdzieści milimetrów, niezależnie od odległości, no i odłamkowo burzący, który ma trzydzieści jeden milimetrów przebicia. Nikt tego raczej nie używa. E, warto wspomnieć, że czołg posia- ten posiada noktowizję, nie ma termowizji. No i niestety system generowania dymu silnikiem, czyli ten dym zrzucany za nas, a nie przed nas. No i to byłoby na tyle o T sześć dwa. Przejdziemy zaraz do T pięć pięć. Ok, więc T pięć pięć A oczywiście, bo jest jeszcze A M, ale to jest premka. Ma karab-, działo sto milimetrów. To jest bardzo dobrze znane działo z siedem siedem. Widzimy, o, to jest to działo sto milimetrowe, tylko minimalnie lepsze. Chwilę. Minimalnie lepsze. No i tak, do tego mamy jeszcze pięćdziesiątkę, półcalówkę, dwunastkę, jak to woli, e, i siódemkę. Jak widzimy, dwunastka jest na górze, a siódemka jest tutaj. No i tak, prędkość obrotu wieży dziesięć i sześć sekundy, stopnia na sekundę, jest ok, depresja minus pięć, elewacja osiemnaście, to jest już gorsza niż T sześć, w T sześć dwa. Czas przeładowania dziesięć sekund, minimalnie lepszy, no i pancerz K dwa sto. Widzimy tutaj dwieście, sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści, sto dziesięć, sto, sto trzydzieści, tutaj jarzmo ma siedemdziesiąt. No i tak, boki wieży dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto, sto, a tył cały sześćdziesiąt sześć, sto trzydzieści, no różnie tak tu sto dziesięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, tył ma czterdzieści pięć, a góra ma trzydzieści, czterdzieści pięć, a boki osiemdziesiąt. No to jest taki sam pancerz jak w T sześć dwa. E, no załoga cztery, tu masa nieważne, prędkość maksymalna pięćdziesiąt na godzinę.
Może z górki. No i modyfikacje. Tutaj mamy sześć rodzajów pocisków, gdzie standardowym początkowym jest A P D S. Potem mamy do zbadania ten pocisk A P C B C, który znamy doskonale ze S U sto czy T pięćdziesiąt cztery. Potem mamy strzałkę, która przebija trzysta trzydzieści pięć milimetrów, hita trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów, granat dymny, no i tutaj jakiś odłamkowo burzący, który i tak się do niczego nie przydaje raczej. Kolejnym pojazdem jest T dziesięć M, uzbrojone wam, w, w działo M sześćdziesiąt dwa kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry. Myślę, że kaliber bardzo dobrze znany rosyjskim graczom. No i mamy tutaj dwa razy czternastkę, to jest naprawdę bardzo fajny, fajny gadżet. Nie mamy ani siódemki, ani dwunastki, tylko dwie czternastki, jedną tu. Tutaj widzimy przy dziale, a drugą sprzężoną na górze. No i tak, zakres ruchu działa w pionie minus cztery, jest już troszkę gorzej. Elewacja piętnaście, czas przeładowania osiemnaście i to jest naprawdę dobry czas, jak na sto dwudziestkę dwójkę, szczególnie że jeszcze nie mam z wybadanego całego ładowniczego, bo na tym slocie nie grałem, już spadł trochę. No i tak, pancerz kadłuba sto dwadzieścia milimetrów, tutaj oczywiście pod kątem takim, że jest dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt trzy, ale i tak wszystko się przebija. Hity, A P D, A P F S D S, jakieś A P D S-y mogą nawet. Tutaj mamy płytę za to sto dwadzieścia milimetrów. Tutaj jest taki mm, słabo opancerzony dziób. Coś takiego, taki trójkąt, sześćdziesiąt milimetrów i czterdzieści. No i tak, wieża tutaj ma dwieście pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt siedem, sto dwadzieścia, sześćdziesiąt, trzydzieści. Tutaj już potrafią wejść nawet jakieś A P C B C, jakieś pociski konwencjonalne. No i tak, sto pięćdziesiąt siedem, tutaj tak prawie cały bok, tu już sto trzydzieści i sto dwa, tutaj dziewięćdziesiąt, a góra trzydzieści. Boki, jak się dosta-, boki mają osiemdziesiąt milimetrów, tył pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, góra trzydzieści, no i w sumie z pancerza to tyle.
E, no i co? Jeżeli chodzi o pociski, mamy cztery rodzaje. Początkowo dostajemy A P C B C, które ma dwieście dziewięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji, więc nie jest źle. No, jak nie możemy czegoś przebić, to wiadomo, w dolną płytę, chociaż chyba jest lekki problem z tym pociskiem przeciwko M sto trzy. Potem mamy A P D S-a, który ma trzysta sześćdziesiąt jeden milimetrów penetracji, Hita czterysta milimetrów, no i odłamkowy burzący trzydzieści pięć milimetrów. Wiadomo, że raczej nikt tego nie używa, jak zawsze. I mamy granaty dymne, niestety te, co znamy z mm, I S A trzeciego, I S A czwartego, e, T pięćdziesiąt cztery, czyli tutaj są takie dwie beczki, one e, są wypuszczane, spadają na ziemię, rozbijają się i puszczają dym. E, do tego mamy jeszcze generowanie dymu silnikiem, no i noktowizja, to też jest, no to znaczy noktowizja jak noktowizja, no. Termowizja lepsza, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. E, no i tak, do zestawu wziąłem jeszcze sobie Mi cztery. Śmigłowiec jak śmigłowiec, za dużego doświadczenia nie mam. E, mam tutaj rakiety te podstawowe sto pięćdziesiąt milimetrów. Tu są jeszcze jakieś bomby, tutaj jakieś, e, jakieś rakiety naprowadzane laserowo, kolejne bomby, kolejne rakiety, kolejne zestawy. No i co? E, uzbrojone jest to w dwunastkę. No dwunastka jednak nie jest najlepszym uzbrojeniem, jeżeli chodzi o taki śmigłowiec, ale udało mi się jeden samolot zestrzelić, ale to ze względu na jego głupotę. No i tak, sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, przeważnie latamy troszkę więcej, tak sto siedemdziesiąt. No max dwieście poleci, ale dalej też nie ma szans. No oczywiście nie ma coś za wiele się spodziewać po y, takim początkowym, e, początkowym śmigłowcu. Mamy dwóch pilotów, pilot celowniczy, tutaj jeszcze jest drugi celowniczy, który obsługuje tą dwunastkę, a ten strzela rakietami, tutaj jakiś silnik. No, według mnie A H jeden G jest lepsze, ale no, jak co kto woli. Jak ktoś woli patrzeć na takie maszyny, co latały w polskim wojsku, to może.
No i do kompletu, do kompletu jeszcze sobie wziąłem Z S U pięć siedem dwa, chociaż chyba je zaraz zastanawiam się, czy je wymienić za tego obiekta, czy nie wymienić. Obiekt ma minus taki, że niby ma hita, a te, no ten hit nie jest jakoś wybitny. Nie wiem, zastanawiam się nad tym. Okej, chyba zmienię, chyba jednak to kupię. Hmm. Bo w sumie, patrząc na przeładowanie, które jest nie najgorsze, to mogę, a to i tak już zbadałem całe. No i tak, jeżeli chodzi o ten line-up, możemy wziąć jeszcze B M P dwa, I T, Z S U dwa trzy cztery, Z S U trzy siedem dwa, T pięćdziesiąt pięć A M jeden, I S siedem. Jeżeli, jeżeli chcemy się jeszcze leciutko zaptierować, no to mamy T sześć dwa M jeden, B M P trzy, obiekta sześćset osiemdziesiąt pięć, Szturma S, no i obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć, <laughs> więc jest z czego brać, jest z czego wybierać. No i właściwie to tyle o tym line-upie. Pewnie sobie jeszcze potestuję to, ale odcinki będą ze starej wersji, gdzie miałem to Z S U. Chociaż i tak nim chyba nie wyjeżdżałem. No dobra, to widzimy się w boju. Po naszej stronie Amerykanie i Włosi, no i gramy przeciwko Niemcom, Wielkiej Brytanii, Francji i Szwecji. Hmm. Czy Begley Panzer nas nie usłyszał? Teraz pytanie. Jeżeli... Rojkat. Dobra. Okej. Z tego by wynikało, że tak, tam jest Begley Panzer, że nas nie słyszy. O nie! Na strefę wjechałem. Myślałem, że on też jest w strefie. Ale okej. Jest zniszczony. I cofamy się.
Widocznie musiał pomyśleć, że wjechałem i zostałem. Okej, e, widzieliśmy Wiberlinda, Wróbla. No to co? Jedziemy. R ma, super. Po mnie już. Chociaż może. Nie, shotgun. Kurde. Okej. Jadę. Wróbel oczywiście uciekł. Nic dziwnego. Chwila, ta wieża czemu się zawaliła? Podjadę tu. Wróbel pewnie naokoło chce jechać. Okej, strefa zajęta, po prostu mi ping skoczył. Przez chwilę myślałem, że chłop tu wjechał. Hmm. Cóż, no, wróbel raczej mnie nie przebije, nie powinien. Tak już słyszałem go. Okej. Dobrze, że to było na nie jakiś inny czołg. Eee, przejmują A. Czyżby Leopard? Albo kolejny Wiber? Wróbel? Jeżeli chłop, jeżeli to nie był ostatni pojazd wróbla, no to zaraz tu będzie. Co to za dźwięki? Rojkat. Dobra. No i co? No przyjmujemy A z powrotem. I w okolicach jeszcze gdzieś jest wróbel.
Zastanawia mnie, co Rojkat chciał zrobić, przejmując, e, uciekając za, bo pewnie chciał, abyśmy jechali w stronę A i wtedy by nas dopadł. I tak, no fajnie nam poszło, w mojej opinii. Meczyk raczej już skończony. Raczej nic się już nie wydarzy, może. Ale nie no. Jeszcze ping mi skoczył. Na koniec. Ło, nie spada nawet. Rośnie cały czas. Pakiet losy spadają, czyli zaraz ping też zacznie spadać. Okej, znowu A. Znowu A. Przestali przejmować strefę, czyżby... O nie. Rubel? Nie. Chwila, co to jest? Ta! A, nie zdążyłem. Dobra, już nawet nie chciałem strzelać do niego. Niech sobie nie będzie tracił kasy, po co? Jaki wynik? No dziesięć tysięcy, co to? Zniszcz wskazaną liczbę wrogich jednostek. Okej. Widzimy się w następnej bitwie. Jesteśmy na mapie Tunezja, po naszej stronie Niemcy, e, Japonia i, Fran- e, Szwecja, a gramy przeciwko U S A, Wielkiej Brytanii i Francji. Okej. Śmigłowiec. Cel nie został uszkodzony. Eee, eee, e. Ta strzałka ma trzysta pięćdziesiąt milimetrów. Okej, okej. Wróciliśmy po niego. Wow! Dwóch jednym strzałem. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
E, gdzie mój pocisk wyparował i gdzie jego? A, dobra, jego mnie trafił, czy... Może wytrzymam trzydzieści sekund. O nie. Teraz już na pewno nie wytrzymam. Jestem ciekaw, on ma strzałkę? Tak. Okej. Dobra. Ten meczek mi się naprawdę podoba, bo to co... Tu jest więcej akcji niż... niż przez ostatnie trzy mecze, gdzie w każdym miałem po dwa kile. O, helka. Okej, nie ma helki. To jest więcej akcji niż przez ostatnie trzy mecze, gdzie w każdym miałem po dwa kile i to wygrywaliśmy. I to się do niczego nie nadaje, bo ani ja nie umarłem, tylko wychylałem, cyk, jest chłop, cyk, jadę dalej, koniec meczu. Następny mecz to samo. Tutaj cały czas. Okej. M sześćdziesiąt. No. Wow. Skąd? Jedź. Aj, nie zdążyłem. No i co? Na tym etapie meczu została mi szpelota tylko, ale spróbuję też coś podziałać. E, okej. To już jest chamskie spawn kampienie, bo oni zamiast przejmować punkty, siedzą nam na respie. No i co? Nagle już nie jest taki otwarty do wyjechania. O, proszę bardzo. Ale jakiś krytyk przynajmniej siadł.
No, ten meczyk na pewno wrzucę mimo tego. A, mam podwójne życie, dobra. To lecimy po niego. A, zniszczyłem go. A, artylerią. Okej. To jest już niesamowite. Według mnie. Ten mecz. To jest chyba... Dawno się tak nie śmiałem w tej grze. Okej, mam przeładowany. Oj, oj, przesuń się, to jest najgorsze T pięćdziesiąt cztery. Okej, szybko go okrążyć. Jest. Zniszczony. Okej. Jest zniszczony. Dobra, meczek się skończył. sześć cztery. E, wynik taki sobie, <laughs> ale jeżeli chodzi o e, to, co się działo w tym meczu, o ten chaos, helkę odbijającą pociski, potem dwa kile, potem kill z artylerii na spawn camperze. No, naprawdę spoko mecz według mnie. Okej, przed sobą widzimy Miga piętnaście. Trafienie krytyczne. Ha! Samolot zniszczony. O. Okej, leci na czołówę. Jest samolot zniszczony.